Cześć. No zobaczymy dzisiaj, jak wyglądają palmy na ten moment. No większość palm jest okrytych. Tak jak tutaj nad trachykarpusem cały czas stoi budka. Agawy odkryte, na dzień odsłaniane. Nieodkryte palmy, które mam, to są jedynie mniejsze trachykarpusy, tak jak ten. Niestety trzymał się, trzymał do marca całkiem ładnie, ale w marcowe przymrozki poranne widać, że zostawiły na nim ślad. Zmarniał przez to. No, przymrozki były takie, może najzimniej było minus 9, minus 8, ale często się zdarzało tak minus 7, minus 6. To było bardzo często, praktycznie co ranek. Drugi Nainital, tamten to jest Trachycarpus Nainital, tamten tak samo. Ten Nainital wygląda gorzej, ale on nie odbił od poprzedniej zimy. Od poprzedniej zimy jeszcze nie odbił, trzymał się zielono, ale zmarniał teraz. Także te małe palemki i te trzy małe palemki, to jest Bułgar, to jest zwykły Trachycarpus Fortunei i tutaj też jest Bułgar. Te 5 palemek w sumie, one były okryte tylko w grudniu przez kilka dni, te najzimniejsze. Poza nawet chyba jednym dniem najzimniejszym też. Z tych trzech najzimniejszych dni w grudniu jeden dzień były na nieokryte, później je okryłem. Później odkryłem i już tak całą zimę stoją odkryte. No nie było tam jakichś wielkich mrozów, no ale wyglądają dużo lepiej niż tamte, dlatego że tutaj jest płot betonowy, trochę je zasłania i to może być powodem tego, że wyglądają lepiej. Bułgary trzymają się, nawet nie wyjąłem im środkowych listków, ale zwykły Fortunei tutaj niestety, ale pozbył się środkowego listka, ale to jest chyba, to jest niegroźne. Listek przegnił nie jakoś głęboko, tylko dosyć płytko i widać tutaj ten listek jest żywy, ładny, także coś mu zaszkodziło, jakaś mała infekcja, ale nic poważnego.
A ogólnie te Bułgary to są te same Bułgary, które pokazywałem tam w doniczkach w tunelu, ale było widać, jakie tamte mają doniczkowe grube pnie, a te niestety nie rosną tak dobrze, tak szybko. One tutaj już są drugą zimę, ale rosną dużo wolniej niż tamte w doniczkach. Dlatego, że no co dlatego, że ukorzeniają się chyba, ale w końcu przyjdzie chyba moment, że wystrzelą z kopyta. No i zima ich trochę może, na pewno zima ich trochę przyhamowuje. Idziemy do następnego trachycarpusa. No tu jest kolejny trachycarpus, już trochę większy, on już taki z 1,70 m. No on stoi tak jak stoi, ma przygotowaną osłonę, ale okryty był plandeką tylko tam przez te grudniowe mrozy największe. Jakoś chyba w styczniu. Później jeszcze trochę tak postał, w styczniu go odkryłem i do tej pory stoi tylko pod tą płytą styropianową. W każdej chwili można go zakryć. No i wygląda całkiem dobrze. Ale jak mówię, nie było temperatur, które by mu mogły zagrozić po grudniu. Inne palmy, wszystko jest zakryte. Karłatka cerifera. Wszystko jest zakryte, dlatego że niektóre mógłbym już odkrywać. Tak jak na przykład tego trachycarpusa. Już by mógł być odkrywany, już zaczyna pąki wypuszczać. Trachycarpus ma no, już pewnie ponad 4,5 metra do czubka liścia. Widzę, że już blisko ma do dachu. A do dachu jest 5 metrów. 4,90 chyba. Mógłbym go już odkryć, ale niestety na razie zdrowie mi nie pozwala i chciał, nie chciał, musi stać się zakryty. No jak trachycarpus zakryty, to tym bardziej inne palmy są zakryte. Tutaj brachyarmata kordeina doniczkowa, z której pobieram nasiona do wysiewania.
Tu największa moja Waszyngtonia. Piąta zima w gruncie. Piąta zima w gruncie. A nie będę otwierał, nie ma siły. Dobra, piąta zima w gruncie. Teraz muszę pilnować, żeby jej nie spalić. A cykas, a cykas. Cykas. A cykasa też otwieram. Cykasa też otwieram. Na razie nie, no tam kręci jakiś już. Kręci jakiś warkoczyk. Na pewno wiosną będą wypuszczone listki. Jubea chilensis. Też jeszcze w budzie. Juka Gloriosa variegata, nad nią stoi całą zimę. Stoi budka, dlatego że nie wiem, czego się po nim spodziewać. Są pogłoski, że ona nie jest tak odporna jak zwykła, dlatego dla bezpieczeństwa trzymam ją tutaj w suchości. Ale mimo wszystko i tak na tych dolnych liściach widać jakieś takie grzybowe jakieś kropki. Obok niej tutaj sobie rośnie Butia capitata. Piękna palma. Póki co bez szwanku przezimowała. Tu może jeszcze od tej strony zajrzymy. Juka rostrata. Juka rostrata jest pod takim daszkiem, tak jak widać, tak całą zimę od jesieni sobie stoi. No jeszcze pewnie troszkę postoi, bo nie wiadomo, jaki będzie kwiecień. A nie chcę, żeby... Zresztą ona jest odporna, ale nie chcę, żeby jakoś ją zeszpeciło. Żeby pogoda ją zeszpeciła. Obok rostraty rośnie sobie, przezimowała widać, Juka brevifolia, którą wysiewałem z nasiona w 2020 roku. W tamtym roku jakoś latem posadziłem ją tutaj do gruntu.
Na jesień postawiłem jej taką budkę małą i tak sobie tutaj brevifolia rośnie. Widać, że żyje. Wygląda lepiej niż moje doniczkowe w szklarni, bo tamte mi coś podeschły, ale żyją. No ale ta wygląda, ma więcej zielonego niż tamte. Budka z reguły jest otwarta. Tak sobie tutaj stoi luźno pod cegłą. Trochę się gibocze, ale nawet jak te huragany były, to no raz chyba tam przechyliła się, oparła o tą budkę, ale nie wywiało tej budki. Pomarańcza, o, pomarańcza ciekawa jest. Pomarańcza gruntowa. Owoce zaczynają dojrzewać. No jeden tam jest dojrzały, ale to jest z poprzedniego wysypu. Ale ten cały wysyp teraz jest ogromny. Pomarańcze rosną. Nabierają już żółtego odcienia. No a w końcu będą pomarańczowe, tak jak tamta z tyłu, co tam widać. Dobra, jeszcze zajrzymy tutaj. No tutaj jest moja największa, najstarsza agawa amerykańska. Agawa amerykańska, ona, no o nią najbardziej dbam tutaj ze wszystkich moich agaw. Ona najlepiej wygląda. Inne nie wyglądają tak ciekawie, ale to będę pokazywał może innym razem już, jak będę odkrywał po odkryciu. Ta wygląda bardzo dobrze. Ten jeszcze tutaj zobaczymy. Palma. Najbardziej przypominająca palmę roślina. <laughs> To jest daktylowiec kanaryjski. Daktylowiec kanaryjski, no małe okienka tu mam, nie mam jak tam się dostać. Widać? Daktylowiec kanaryjski. Nie no, ma się idealnie ogólnie. Ciężko tam dojrzeć. Próbuję dojrzeć, czy nie kwitnie, ale nic nie widać. No, ciasno ma w budzie, ale jakoś jeszcze przeżyje do wiosny. Ogólnie daktylowiec na razie trzyma się dobrze. Aha, jeszcze jest trochę karpusów, które były całą zimę pod chmurką. No poza tymi grudniowymi przymrozkami, mrozami. No to jeszcze tutaj mam Wagnerianusa. Starsze liście trochę podżółkły. Nieco młodsze też takie trochę widać wiatr połamał.
Trochę są takie matowe, ale może jeszcze nabiorą kolorów, ale tutaj widać środeczek jest zieloniutki. Także trochę poczuła mrozów w tym roku, bo poprzednie zimy była z reguły w budce. No a w tym roku większość czasu, no poza kilkoma dniami, spędziła pod chmurką. Podobnie jak rostrata, pod podobnym daszkiem zimuje sobie inna bardzo ładna juka, juka elata. Tak zaglądam, bo kwitła w tamtym roku i patrzę, czy przypadkiem nie wypuszcza podwójnej głowy. Na razie nie widać. No ale chyba widać, że przezimowała. Zielona glorioza, tak jak rosła, tak sobie rośnie. Ma uszkodzenia, ale nie są to uszkodzenia od mrozu, ale uszkodzenia od pogody. Są to uszkodzenia od wiatru. Mocny wiatr majta. Jeden liść o drugi szoruje o ostre kolce i wyciera na liściach takie pręgi. Także też dobrze by było osłonić od wiatru. Jeżeli chciałoby się mieć, żeby była idealna. Bo wiatr może ją trochę oszpecić. Waszyngtonia, ta, która w tamtym roku zmarzła. Mniejsza moja robusta. No na razie widać, że stan jest idealny. Spódniczka coraz grubsza. Suchutkie liście, skwierczące. Tutaj kordyliny. Tam z tyłu juka gwatemalska z pomarańczą razem w jednej doniczce. Tam też jakaś kordylinka. Tutaj coś mi jedno padło. A tu mi padła kordylina. Kordylina Electric Flash. Padła. Nie wiem, może odbije jeszcze. Electric Flash padła, ale inne różowe kordyliny tutaj dwie trzymają się.
Trochę oberwała mrozem, bo też chyba jeden grzejnik mi coś słabo grzało w pewnym momencie i wtedy musiała dostać ta kordylina. To jest to kordylina ta zwykła bordowa Red Star. Gdzieś musiało ją tutaj podwiać. Ale druga kordylina Red Star, która rośnie w gruncie, już czwartą zimę ma za sobą. Pieniek. Ma się bardzo dobrze. Stan idealny. Czwarta zima w gruncie. Wysokość rośliny gdzieś tak to 1,50 m będzie. Będzie z 1,50 m. Aha, no jeszcze zwróćmy, a tam z tyłu jeszcze w tej białej jest Waszyngtonia Filibusta. Wygląda idealnie. Tutaj karłatka w tamtym roku posadzona, duża karłatka z odrostami. Pięcioma odrostami i duży pień. Oj, grubo ponad 2 metry. O, chyba wygląda dobrze. Ciężko tam zajrzeć. Wygląda dobrze, no ale liście ogólnie ona ma połamane, ponieważ wichura, ale widzę, że wyrastają już młode, ponieważ wichura jakoś jeszcze jesienią, w październiku, połamała jej wszystkie liście, jakie były. Na razie się trzymają, bo są pozwiązywane sznurkiem i nie widać, że są połamane. Ale w każdym bądź razie wichura zrobiła spustoszenie na koronie tej palmy. Dobra. No to większość palm wygląda bardzo dobrze. No to żeby nie było tak kolorowo, no to muszę pokazać filiferę. No, mam pecha z filiferami. Nie mogę jakoś sobie z filiferą. Filifera niestety mi zżółkła. Ja nie będę tam wchodził. Zżółkła. Może tam coś jeszcze wyrośnie ze środka. Grzeje się tutaj w tej mini szklarni. Wygrzewa.
Ale niestety stare liście pożółkły, młode wcześniej pożółkły. No liczę, że odbije coś tam jeszcze z góry. Zobaczymy. Ona od początku, od posadzenia wyglądała nieciekawie. Znaczy już przed posadzeniem wyglądała nieciekawie, ale to możliwe, że trochę gdzieś podmarzła. No nie wiadomo w każdym bądź razie. I nie przyjęła mi się tak, jak miała się przyjąć. Na razie się z nią trochę męczę. No tam widać, jest trochę zielonego. Nie chce mi się tam wchodzić. Trawa zarosła. W gruntowe agawy tutaj sobie rosną. O, tam biedny kaktusik oberwał. Słabo wygląda. Taki domowy, ale tamten drugi kaktus, no tam widać, wygląda dobrze. No i agawa amerykańska zwykła. No tutaj ta variegata, a tam duża agawa w doniczce sobie zimuje. Także z filiferą to jakoś mam pecha. To jest druga filifera, która rośnie na tym miejscu. Wcześniej tutaj rosła, miała rosnąć. Posadziłem, ale nie rosła. Mniejsza. To też poszła na kompost. No, a tak do tej pory zimuje jeszcze jedna z moich juk mrozoodpornych. Bardzo mrozoodpornych. W otwartej budce osłoniętej tam z dwóch stron od wiatru. I tak ona sobie tutaj zimuje. Juka foksoniana. Potężna juka. Bardzo zadziorna. Bardzo sztywne liście. Bardzo sztywne liście. Ale widać, że rozwija młode liście cały czas. Wychodzą młode liście. Odklejają się cały czas od czubka. No i to jeszcze nie wszystko. Jeszcze mam kilka budek. A tutaj na przykład Archontophoenix Alexandrae. Czwarta zima w gruncie. No tej zimy troszeczkę przysechł mi. Trochę przysechł. Wszystkie stare liście. No praktycznie nie ma żadnego idealnego liścia, bo nie wypuścił żadnego liścia przez zimę. Zeszłoroczne liście pousychały albo są w trakcie usychania. Dzida. Ale dzida widzę. Na oko widzę, że jest coraz większa. Także Będą młode liście, może nawet zdąży się rozwinąć jakiś liść, póki jak zacznę go odkrywać. Raczej przed 15 maja nie będę go odkrywał. No, wszystko zależy od tego, jakie będą prognozy pogody, ale z reguły jest tak, że koło 15 maja jeszcze lubią przychodzić przymrozki, także trzeba uważać. No w tym roku zimą nie wypuścił żadnego liścia. W przeciwieństwie do innych zim, kiedy to wypuszczał przynajmniej po jednym albo po dwa liście przez zimę. Ale w tym roku zmniejszyłem mu temperaturę i tak na czujniku później widziałem, że jest około 11,5 stopnia, tak się utrzymywało 11 stopni. Zimą, w nocy wiadomo, bo w dzień jak słońce byle jakie przyświeca, no to temperatura nieco wzrasta. Tak jak teraz to bardzo wzrasta. Ale myślę, że to jest główny powód, że nie wypuścił liścia. A poza tym nie doświetlam go, bo poprzednie zimy był doświetlany. Tej zimy nie doświetlam go. Dobra. To jeszcze może przejdźmy dalej kawałek, tam do Gunner pójdziemy. Tutaj banany Sikkimensis. Nie będę go odkrywał, wygląda tak sobie. Tutaj banan Musa Basio, tu łatwo zajrzeć. On jest w dogrzewanej budce, a ma przeważnie ze 2 stopnie na plusie, ale widać, że już tutaj się zaginają. Będę musiał mu poprzycinać trochę te liście. Basio wygląda dużo lepiej niż Sikkimensis, ale tu jeszcze rzut oka na gunery. Gunnera tinctoria. Odsłaniam ją na dzień, na noc zakrywam pokrywką. Tak sobie tutaj zimuje. Troszeczkę zmarniały jej końcówki tych listków młodych. A tutaj manikata. A manikata wygląda lepiej. O. Ma małe listki już. Ja już na noc zakrywam. Na dzień odkrywam, ale cały czas na razie trzymam ją. Obie trzymam pod tymi plandykami.
Żeby takie mocne, ostre słońce nie spaliło listków. Dobra. Bambusy jako tako przetrzymały zimę. Są zielone. Gdzieniegdzie tam na końcówkach widać jakieś suche liście, ale nie ma tego dużo. Tu suche pędy, ale to są chyba z tamtego roku. To akurat jest Vivax. A tamten to nie pamiętam. I ten tutaj też nie pamiętam. A jeszcze przejdziemy do figi gruntowej. Oczko moje, oczko wodne trzeba posprzątać, trzeba dolać wody. Widzę, że glony już zaczynają rosnąć. Filtr jeszcze nie pracuje. Hydrofor jeszcze nie podłączony, także wody na razie nie miałem jak dolać, ale lada dzień podłączę hydrofor i będę mógł ze stawu dolać tutaj wody. No i podłączyć filtr, uprzątnąć trochę te glony i może się oczko zaczynać zazieleniać roślinami. No tu już na brzegu niektóre widać, że się zielenią. Dobra, ale figa, figa, jak wygląda figa? Ciekawe, jak ta figa. Tu widać jakiś pączek. Chyba żywy. Figa w ogóle nie była okrywana w tym roku niczym. Rośnie już tutaj. To będzie chyba już trzecia zima jej. W tamtym roku była okrywana, a w tym roku nie. Widać zielona, na pewno przeżyła. Ale czy zaowocuje, to się okaże. No w tamtym roku zaowocowała. Dobra, to by było na tyle. Następnym razem chyba pokażę palmy, jak będą już odkryte. Na razie.